Cześć, witajcie, z tej strony Agnieszka. Dzisiaj przychodzę do Was z metryczką, słuchajcie, rameczką niedużych rozmiarów, w którym jest piękna tekturka z CraftUli z datą, godziną, wagą i wzrostem maleństwa, tekturką również Witaj maluszku, którą wyembosowałam, oraz dodatkami do wycięcia i na tle mamy też papier z Oh Girl od Craft O'Clocka. Słuchajcie, odbija mi się bardzo ta szybka, dlatego wyciągnę, pozwolę sobie wyciągnąć ją szybciutko, <clears throat> ponieważ ta rameczka niestety nie ma wyciąganego szkła, więc o tyle jest e, trudna w obsłudze, jak chodzi o właśnie filmy czy zdjęcie, ze względu na to, że faktycznie mm, dosyć ciężko, e, dosyć ciężko e, idzie pokazać ją, zaprezentować, ponieważ odbija światło. Słuchajcie, bardzo przestrzenne elementy. Zobaczcie tutaj, ile przestrzenności. W ogóle to już jest na przestrzennym. Pięknie to wszystko naprawdę wygląda, odstaje. Idealnie mieści się do rameczki, nawet można by było bardziej poszaleć, ale format tej ramki mi nie pozwala. <clears throat> Dlatego jest ona w takim, a nie innym formacie. E, robi się ją bardzo szybko, bardzo sprawnie, gdy ma się wycięte elementy, także zapraszam Was do stworzenia ze mną takiej metryczki, która jest naprawdę e, szybka, a uważam, że będzie wspaniałą ozdobą dziecięcego pokoju. Już niedługo zostanie komuś podarowana, e, właśnie komuś, e, ktoś się spodziewa takiego, takiej słodkiej dziewczynki, słodkiego maleństwa. Także słuchajcie, do wykonania metryczki będzie nam potrzebna przede wszystkim ramka. Fajne są ramki, takie, które można kupić w Ikei w kwadracie. Ja kupiłam taką w Akcjonie, prostokątną, najzwyklejszą ramkę na zdjęcia. Będzie nam potrzebny na pewno arkusz białego papieru, ale przede wszystkim najważniejszą rzeczą dla mnie są te piękne metryczki z wagą, godziną, wzrostem i z datą. Jeszcze nie wiem, którą wybiorę, w trakcie tworzenia to wyjdzie. Na pewno użyję napisu Witaj maluszku i możliwe, że użyję, kiedyś były takie w sklepiku Gosi, na pewno one są z CraftUli, ale może te użyję, ale albo wózeczek, ale nie wiem, czy cokolwiek mi się zmieści, ponieważ będę korzystała z dodatków do wycięcia Oh Girl z Craft O'Clocka i tak samo z tej kolekcji, tylko tym razem z dwadzieścia na dwadzieścia, ponieważ ona mi tu w zupełności wystarczy. Możliwe, że jeszcze użyję jakiegoś napisu też z kolekcji Mała Dziewczynka, ale, ale tego nie jestem pewna. Na pewno, na pewno musi, muszą być te dodatki, a reszta zobaczymy. Także zapraszam Was do wspólnego tworzenia.